I tradycyjnie zapraszam na komentarz dotyczący indeksów akcyjnych. Jeśli chodzi o indeks S&P 500, na razie nie doszło jeszcze do ukształtowania się jakiegoś silnego, przekonującego sygnału technicznego, że potwierdzającego zmianę sentymentu rynkowego za oceanem. Jak pamiętamy z naszych poprzednich spotkań, dopiero zanegowanie strefy 1371-1374 no, byłoby tym istotnym tutaj wskazaniem sugerującym, że podaż prawdopodobnie zainicjuje kolejny atak. No, z taką okolicznością o tyle musimy się liczyć, że cała ta sekwencja zdarzeń rozgrywa się w rejonie kluczowego oporu na indeksie S&P 500. I to nie tylko oporu istotnego z punktu widzenia horyzontu dziennego, ale również z punktu widzenia skali średnioterminowej. Jak pamiętamy, wypadają tutaj projekcje takiego potencjalnego spadkowego układu XABCD. W pierwszej kolejności zwróciłbym jednak uwagę na strefę 1371-1374, gdzie jednak powinno dojść do wzrostu presji popytowej. Do takiego wzrostu doszło na DAX-ie w przedziale 6830-6870, ale wczoraj strefa uległa przełamaniu. Jak się okazało, no był to stosunkowo silny, wyrazisty sygnał techniczny, na tyle istotny, że indeks DAX zbliża się obecnie do kolejnego węzła popytowego 6650-6680, węzła cenowego zbudowanego na bazie zniesienia 23,6. Spodziewam się tutaj wzrostu presji popytowej i nie ukrywam, że no, w przypadku zanegowania tego zakresu doszłoby do wykrystalizowania się jednak kolejnego sygnału sugerującego pogłębienie ruchu spadkowego w Niemczech. Jeśli chodzi o WIG20, też sytuacja wygląda trochę niebezpiecznie, bo przełamanie klasycznego wsparcia, jakim jest marcowy dołek, no, sugerowałoby dalszy marsz niedźwiedzi no, w kierunku zakresu 2,204, 2,209, który to zakres w moim odczuciu nadal funkcjonuje jako kluczowa zapora popytowa zbudowana na bazie zniesienia 61,8. Także tutaj w przypadku przełamania tego klasycznego wsparcia oczekiwałbym konfrontacji w przedziale Fibonacciego i oczekiwałbym wzrostu presji popytowej. Dziękuję.